Proponujemy, aby poprzez pomoc narodzonym dzieciom uratowanym od aborcji oraz przez edukację włączyć się czynnie w ruch obrony życia, w ruch pro-life. Wyślij 22 zł na konto Fundacji Małych Stópek. Dzięki tym funduszom zakupimy 40 pieluch dla dziecka uratowanego od aborcji. Dla dziecka będą pieluchy, a dla Ciebie dwa takie modele nienarodzonego dziecka, tak zwanego Jasia, 10 tygodni od poczęcia. Po to, aby zostały przez Ciebie przekazane następnym osobom. Z prośbą o 22 zł na rzecz zakupu pieluch jednorazowych dla dzieci uratowanych od aborcji. Te osoby otrzymają drogą pocztową dwa modele dziecka nienarodzonego. Tak, aby i one mogły znaleźć kolejnych dwóch dawców życia, darczyńców życia, tych, którzy będą w stanie wspomóc fundację taką właśnie sumą 22 zł, tak aby ilość tych osób, która pomaga dzieciom nienarodzonym uratowanym aborcji, była jak największa i aby była jak największa ilość osób, która będzie dysponowała takim modelem. Już wielokrotnie przekonaliśmy się, że pokazanie takiego modelu osobie, która wątpi w wartość życia człowieka przed narodzeniem, czy też ma zamiar dokonania aborcji. Pokazanie takiego modelu niejednokrotnie odwiodło osobę od dokonania aborcji, ale także innym wytłumaczyło, że właśnie tak wygląda człowiek przed narodzeniem, w 10. tygodniu ciąży, 10 tygodni od poczęcia. Dzięki Tobie i dzięki tym następnym osobom, które otrzymają te modele, możemy przekazać setki, tysiące modeli do następnych osób, tak aby tysiące, dziesiątki, setki tysięcy osób dowiedziało się, że właśnie tak wygląda człowiek przed narodzeniem, że tego człowieka należy bronić, że ten człowiek jest słaby i bezbronny. Zachęcam też do tego, aby osoby, które już będą miały taki model, nie bały się siebie samego pokazać właśnie z tym modelem, chociażby na Facebooku i podpisać: Model 10-tygodniowego nienarodzonego dziecka. Jeżeli nie chcesz twarzy ujawniać, to zrób zdjęcie samemu modelowi. To jest tak zwany Jaś. I umieść na swoim profilu na Facebooku, także aby inni dowiedzieli się, że właśnie tak wygląda człowiek przed narodzeniem. Jestem przekonany, że dzięki tej akcji z jednej strony możemy zakupić bardzo dużą ilość pieluch dla dzieci uratowanych od aborcji, ale także jesteśmy w stanie przekazać setki, tysiące modeli do osób, które do tej pory nie miały pojęcia, jak wygląda człowiek w pierwszym etapie rozwoju prenatalnego.